Cześć, z tej strony Tomek Dobosz z Gildii Gier Planszowych. Witam w kolejnej wideorecenzji. Dzisiaj kontynuujemy temat Mage Wars. I mam dla Was e, Conquest of Kumanjaro, znaczy będę opowiadał dzisiaj o Conquest of Kumanjaro. Mm, dziękujemy firmie I S A, dystryb-, polskiemu dystrybutorowi mm, e, Mage Warsów za udostępnienie mm, tego rozszerzenia do recenzji. Conquest of Kumanjaro to mm, drugie rozszerzenie, jakie pojawiło się do Mage Wars. Jest to rozszerzenie małe, znaczy nie ma ksiąg, e, mniej kart, ale jest tutaj sto sześć nowych kart, e, znaczy nowych jest mniej, tak? sto sześć jest dlatego, że jest ich e, po kilka kopii. E, I dwóch, można by powiedzieć, nowych magów, ale to nie są zupełnie nowi magowie, e, są to dwie alternatywne wersje magów, których widzieliśmy już w podstawce, czyli Beastmastera i kapłana. Kapłan tym razem jest męski, Beastmaster jest żeński, ale to nie jest jedyna różnica. One, ci magowie też różnią się swoimi zdolnościami, tak? Więc będzie można <clears throat> sobie już wybrać jakby swoją, swoją drogę Beastmastera bądź swoją drogę kapłana. Dobra, Conquest of Kumanjaro. sto sześć czarów. Zajrzyjmy do środka, zobaczmy, co tam jest nowego, jak przedstawiają się, jak, jak, jak wyglądają te nowe, alternatywne wersje magów, kapłana i Beastmastera. Zapraszam do stołu, a potem krótkie podsumowanie. Okej, co mamy w Conquest of Kumanjaro? Niewielka instrukcja, cztery strony, informacje o nowych słowach kluczowych, informacje krótkie o nowych magach i oczywiście spis kart dla deków tychże magów. W zestawie nie ma ksiąg pustych, więc musicie je sobie kupić, żeby, jeżeli chcecie mieć oczywiście zawsze, zawsze maga złożonego. No dobra, spójrzmy, co ci nowi magowie generalnie potrafią. Na pierwszy ogień mamy Priesta. Priest nazywa się Malachi i jest to bardziej walczący kapłan niż leczący, tak jak z podstawki. Ma trzydzieści cztery punkty życia, dziewięć channelingu, jest to High Elf, oczywiście wytrenowany w Holy i ma zdolność Holy Avenger. Jeżeli wzywa jakąś kreaturę, która jest nielegendarna, jest Holy oczywiście, może ją uczynić Holy Avengerem. Dopłaca odpowiednią liczbę many, kładzie token E, I e, ta kreatura dostaje pięć życia w każdej rundzie. E, ten pierwszy raz, kiedy atakuje wrogą kreaturę, jeśli ta kreatura zaatakowała i uszkodziła, tak, zraniła inną e, friendly creature, czyli tam przyjazną kreaturę, e, to Holy Avenger dostaje melee plus dwa i piercing plus jeden. Czyli mamy takiego fajnego mściciela. Malakaj potrafi również palić swoich mm, wrogów raz w rundzie, jeżeli jego atak e, zrani. Mm, e, zaatakuje i zrani i ten atak zadaje light damage, może Malakaj dorzucić kolesiowi mm, e, znacznik burn. Dodatkowo ma tu swój atak, oczywiście hand, ręka czystości, Hand of Purification, szybki atak, oczywiście light, zadaje dwie kostki, e, może zdaze'ować, jest Ethereal. To jest Malakaj. Lecimy dalej, gdzie ja mam tego pana Beastmastera. W zasadzie nie pana, ale panią Beastmaster. Oto ona, Beastmaster Jok, Joch, Jochta, Ktari. <laughs> Kobieca wersja Beastmastera. Taka widać z dżungli. E, I ona trzydzieści cztery punkty życia, dziewięć e, channelingu, wytrenowana w naturze. Ma zdolność Wounded Prey. Raz w turze mm, może położyć znacznik Wounded Prey na e, wrogu, który był ranny. Od tej pory ona i wszystkie kreatury mm, mają melee plus jeden, mm, kiedy atakują tę kreaturę. Czyli to jest taka laska, która po prostu coś zrani i potem zaczyna to tropić, żeby dobić. Dodatkowo lubi tropić i dobijać, bo jest szybka, ma fast, ma plus jeden do strzelania z łuku, znaczy do wszystkich ranged ataków. No i podstawowy atak melee z trzema kostkami. Nic specjalnego jakby. No dobra. Co tu mamy jeszcze? Mamy tonę mm, nowych żetonów. Już wam je pokazuję. E, są żetony pomocnicze, które, które po prostu daje się, jeżeli ktoś ma plus jeden armora, plus jeden melee, a, tak, plus jeden ranged. Można sobie to położyć na e, magu, na, na kreaturze i już wiadomo. Jest oczywiście Holy Avenger, jest oczywiście Wounded Prey, Jest krwawienie. Krwawienie jest wkurzające. Oczywiście w upkeepie dostaje się automatyczny damage. Można to oczywiście wyleczyć. Jest nowe słowo klucz stack, które unieruchamia kreaturę. Mamy bleeda. No i to jest też masakra. To są te takie mm, zakażone, można powiedzieć, zaklęte rany. Nie wiem, nie wiem jak, jak dobrze przetłumaczyć tainted. To jest trzy uszkodzenia, trzy, trzy rany. Tego nie można uleczyć. Mm, można to zdjąć jakimiś e, efektami, czarami, które zdejmują właśnie efekty, ale normalnym leczeniem tych ran się nie uleczy, więc tu trzeba uważać. Tak, coś tu mamy jeszcze. Jest jeszcze slam, tak, jak walniemy kogoś w ścianę. No i to tyle, jeżeli chodzi o, e, o żetony. No. Ostrość, łap ostrość, dobra. No i co? W końcu jedziemy do kart. Pokażę Wam szybko karty. Tutaj wybrałem sobie po jednej karcie z tych nowych, żeby nie pokazywać Wam wszystkich, <laughs> znaczy całego deku, gdzie się powtarzają. Sunfire Amulet, magowie dostają życie, Reflex Boots, Defense, Drain Soul dla ciemnych magów, tak, dwa Tainted Condition kładziemy na, na wroga. Akiro's Battle Cry dla Warlorda, Harpie, które irytują, wrzeszczą, latają. Co tu mamy dalej? Makunda. E, Makunda, prawie jak król lew, e, daje e, wszystkim e, przyjacielskim kotom e, piercing plus jeden. Już nie musimy składać talii tylko na wilkach, możemy na kotach, jeżeli będziemy mieli odpowiednią ich liczbę. Guardian Angel, który uwielbia bronić maga i, i, i wszystkiego, co jest wokół. Giant Wolf Spider, straszna kreatura, nie można jej uśpić, tak, ma immunity psychiczne. Gargoyle Sentry, Flying Intercept, dodatkowo uwielbia też chronić, dostaje trzy armora, jest twarda. Galador, jeleń, który strzela piorunami z rogów i ma niezłe, naprawdę niezłe ataki. Dwarf Panzergarde, taki typowy krasnolud dla Warlorda.
Z obroną, ze zbroją, twardy gość. Dire Wolf, kolejny wilk. Twardy, bardzo, nie, bardzo, bardzo ostry wilk. Widzicie, dwa zbroje, jedenaście życia. Mm, powoduje krwawienie atakami. Troll, który się regeneruje mm, i ma też całkiem potężny atak. Mamy wodne, wodny czar ataku. Przydałoby się ich więcej, jeśli mam być szczery. Healing Charm, oczywiście trzeba się leczyć. Transfo- Enchantment Transfusion, czyli do przenoszenia do enchantów. Divine Might, dostajemy ataki Ethereal. Armor Ward. E, e, no, <laughs> zgubiłem język. E, broni nasze ekwipunki, Boże. Spike Pit, to jest świetne, to jest po prostu rewelacja, pułapka, w którą wpadają wszystkie nielatające. Jak przeciwnik zaczyna tylko latać i rozkładać enchanty na polach, uważajcie. Dalej mamy stalową ścianę, wielka stalowa ściana, wieża maga, która może, która może rzucać czary, Enchanted Wardstone, łuk, Hunting Bow, ten Hunting Bow, no to jest zdecydowanie łuk dla naszej jach, jachtari. Eagle Claw Boots, mag dostaje Unmovable i Climbing, po prostu świetne buty. Dispel Wand, to jest różdżka, której, która będzie często chyba na stołach się pojawiać, do dispelowania różnych ciekawych rzeczy. Brakowało takich zabaw. I Colossus Belt, mag dostaje Tough minus dwa. No, to mamy w Conquest of Kumanjaro. Tych kart oczywiście jest więcej. Tak, tu wam pokazałem po jednej z każdego rodzaju i jest po kilka, po kilka kopii. Dobra, jedziemy podsumować. Dobra, co mogę powiedzieć o, o Conquestie? Bardzo fajny dodatek. Szkoda trochę, że jakby nie zrobiono z tego dużego dodatku, bo, bo, bo można by było zrobić, czyli dorzucić, dorzucić Księgi Czarów, ale to, to jest jakby sprawa pomijalna. Bardzo fajne, alternatywne wersje Kapłana i Beastmastera. Szczególnie podoba mi się nowy Beastmaster, to jak, ta, jak Hari, <laughs> nie mogę wymówić tego imienia, Nigi Diabła.
Bardzo fajna taka, taka nie, nie tyle właśnie Beastmaster, który jakby się nam właśnie kojarzy z tym, że o, przyzywa sobie e, zwierzątka, głaszcze, je, jest miły i fajny i tylko nimi rozkazuje, ale taka bezwzględna łowczyni, która wykorzystuje naturę e, dla swoich, dla swoich potrzeb, dlatego żeby łatwiej było jej tropić zwierzynę. Rewelacja, z odpowiednim sprzętem, no babka jest nie do zatrzymania. Kapłan też jest fajny, bo chociaż taki troszeczkę za bardzo bojowy jak dla mnie, ale, ale, ale są ludzie, którym się, którym się podoba. Bardzo fajne nowe czary, w końcu mamy jakby więcej wody, miejmy nadzieję, że, że tej wody będzie jeszcze więcej, a już można powiedzieć, że niedługo będzie jej dużo, dużo więcej, bo szykuje się nowy dodatek, gdzie będzie syrena, ale to jeszcze trochę. Generalnie, jeżeli lubicie Mage Wars, to Conquest of Kumanjaro no, na pewno kupicie, bo w tej grze im więcej kart, tym lepiej. Większe możliwości zbudowania deka, większe, większe możliwości zabawy. Conquest of Kumanjaro polecam. Zresztą same, całe Mage Warsy polecam. Ja uwielbiam tę grę. <laughs> Naprawdę. Okej. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję za oglądanie. Za tydzień kolejny dodatek do Mage Wars. Oglądajcie nas. Trzymajcie się.